Czternasty tom, dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Sprawiedliwość Boża pragnie na nowo zjednoczyć zerwaną miłość pomiędzy Bogiem a człowiekiem. Kiedy przebywałam w swoim zwyczajowym stanie, mój słodki Jezus ukazał się całkowicie udręczony, niemal w chwili wymierzania sprawiedliwości. Był jednak zmuszony jakby przez same stworzenia. Modliłam się do Niego, aby oszczędził kary, a On powiedział do mnie: Córko moja, pomiędzy Stwórcą a stworzeniem nie ma niczego poza strumieniami miłości. Grzech przerywa ten strumień i otwiera strumień sprawiedliwości. Moja sprawiedliwość broni praw mojej znieważonej miłości, mojej zerwanej między Stwórcą a stworzeniem miłości. Wkraczając między Stwórcę a stworzenie, pragnie ponownie zjednoczyć tę zerwaną miłość. Ach, gdyby człowiek nie grzeszył, moja sprawiedliwość nie miałaby nic wspólnego ze stworzeniem. Jak tylko zaczyna się grzech, wkracza sprawiedliwość. Czy sądzisz, że chcę uderzyć w człowieka? Nie, nie, wręcz przeciwnie, boli mnie karanie go i trudno mi to czynić. Jednak to on mnie zmusza i skłania, żebym w niego uderzył. Módl się, aby człowiek się opamiętał. W ten sposób sprawiedliwość natychmiast zjednoczy strumień miłości i będzie mogła się wycofać.